Kolejno, ciekawa opinia ze strony Foreign Policy. Negatywna kampania lewicy pomogła prawicy wygrać w Szwecji. Kampania oszczerstw w amerykańskim stylu sugerująca, że wszyscy konserwatyści popierają faszyzm, skazała socjaldemokratów na porażkę. Szwedzkie partie lewicowe, socjaldemokraci, Zieloni i Partia Lewicy nie są skłonne podziwiać Stany Zjednoczone ani naśladować ich polityki, jednakże w kampanii poprzedzającej wybory parlamentarne z 11 września, zwłaszcza dwie pierwsze partie zaangażowały się w negatywną kampanię, która przyprawiałaby o rumieniec najbardziej doświadczonych amerykańskich mudslingerów, konsekwentnie nazywając blok centroprawicowy brunatnym, w domyśle faszystowskim. Stoję pomiędzy niebiesko-brunatnymi a władzą, powiedziała w wywiadzie w tym miesiącu polityk Partii Zielonych Marta Stenevi. Niebiesko-brunatni to epitet, którego współliderka Zielonych często używała, mówiąc o centroprawicowych partiach opozycyjnych Szwecji, zwłaszcza podczas kampanii wyborczej. Podobnie czynią inni Zieloni, nie wspominając o socjaldemokratach. Nawet ustępująca premier Magdalena Andersson, która startowała w swoich pierwszych wyborach powszechnych jako liderka socjaldemokratów i wiosną tego roku pojawiła się w towarzystwie fińskiego prezydenta Sauli Niinisto, aby omówić kandydatury Szwecji i Finlandii do NATO, potępiła każdą partię na prawo od podziału centrowego jako niebiesko-brunatną. Wygrana centroprawicy to znak, że negatywna kampania w amerykańskim stylu nie jest lekarstwem na brak pomysłów na politykę. Tak
Bardzo mi się podoba to, że i wiecie, i to jest chyba też rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla Szymona. Chciałem was uczulić na to, bo wydaje mi się, że to jest ważna rzecz do poruszenia też. Bardzo podoba mi się to, że ta narracja, którą on tutaj dla nas produkuje, ta opowieść, którą on jakby przekazuje, jest w 100% czyjąś inną relacją. On nie potrafiłby wymienić dwóch szwedzkich polityków, gdybyście mu kazali zamknąć ten artykuł i zadali to samo pytanie. I dlatego Szymon, ja wiecie, powiem wprost, nie wypowiem się na temat tego, co doprowadziło do jakby rezultatów w Hiszpanii, w Szwecji, bo ich po prostu tego nie rozumiem. Nie śledziłem tego, nie posiadam dostatecznie dobrej wiedzy, żeby faktycznie to mówić. Natomiast mogę wam spokojnie powiedzieć, że uważam negatywne kampanie prowadzone wszędzie za jakby absurdalne, a polityka, którą stosuje obecnie w ogóle Partia Demokratyczna w USA, jest już w ogóle szczególnie komiczna, ponieważ wyobraźcie sobie, że w części jakby właśnie wyścigów parlamentarnych Amerykanie, właśnie demokratyczni Amerykanie prowadzą, jak to dobrze powiedzieć, aktywne kampanie na rzecz faszystów, w sensie promujące faszystów, wychodząc z założenia, że jeżeli przekonają republikanów do głosowania na bardziej radykalnie prawicowych kandydatów, to rezultat końcowy będzie taki, że oni, że w starciu ze umiarkowanymi demokratami ludzie stwierdzą, że no kurczę, nie pozostaje nam nic innego niż głosować na demokratę, bo alternatywą jest fasz, nie? To jest oczywiście w dużym stopniu niedocenianie roli tego, jak atrakcyjne i proste do strawienia dla większości ludzi są faszowskie narracje. A o to się bardzo dużo rozbija. Fasze wygrywają nie dlatego, że ludzie fundamentalnie wierzą w faszowskie narracje, tylko dlatego, że faszowskie narracje na chłopski rozum, na pierwszy rzut oka są po prostu smaczne. Zgadzają się z rzeczami, których nie przemyśleliście, nie przemyślałyście za dobrze, a które dostrzegacie, że są problemem. I to jest główny powód, dla którego ludzie jadą za faszami. I fasze mają dwie opcje. Albo stale dowodzić swojej skuteczności i swojej wartości, tak jak na przykład zrobił to Putin, albo też tak jak próbuje to robić Putin, może tak zrobił, to za dużo powiedziane, albo nie dopuścić do tego, żeby jakiekolwiek, żeby cokolwiek zbliżonego chociaż do demokracji kiedykolwiek więcej jakby zaistniało na ich orbicie. I to jest to, o czym mówiliśmy na przykład dzisiaj w kontekście Jaira Bolsonaro, że dla niego świetną jakby drogą naprzód jest po prostu realizowanie takiej faszowskiej postawy, ponieważ on może czerpać z tego korzyść. I wiecie, to jest taka rzecz, o którą można się szarpać, że o nie, to nie jest takie proste i tak dalej. A co byście powiedzieli, gdybym stwierdził, że jednak jest dość proste, nie?
Co byście powiedzieli, powiedziały, gdybym stwierdził, że jakkolwiek dużo byśmy nie dodali do tego niuansu, to koniec końców rezultat jest ten sam. To znaczy, że <coughs> fasze zawsze muszą przyjąć jedną z tych dwóch strategii albo sczezną. Ponieważ ich jakby postulatem, ich drogą działania jest żerowanie na waszym gniewie. Jeżeli nie są w stanie na nim żerować, to przegrywają. Generalnie to ostatnie tygodnie to jest nagonka na lewicę, skandynawskie rządy, jak na przykład ta akcja robienie zarzutu, że pani ze swoim przyjaciółmi imprezowała i się dobrze bawiła. To jest znaczy akurat jeżeli chodzi o imprezę tej Sanny, to ja bym powiedział, że to jest, wiecie, typowy skrzek takich obrażonych dziadów, nie? Dziadów, którzy twardo wierzą, że jedyną, że im się <coughs> jedynie słusznie, jedynie prawnie należy to, żeby się oburzać na innych. Bo oni skrzeczą dlatego, że wierzą, że kurczę, jak to już powiedzieć? Z generowania świętego oburzenia płyną jakieś szersze korzyści. I wiecie, no poniekąd istnieją, nie? Poniekąd da się je jakoś zmierzyć, ale are we sure about that? Are we? <coughs> Bo te korzyści nie są wcale tak wielkie, jak niektórzy chcieliby twierdzić.
Niebiesko-brązowe oczernianie wydaje się osłabiać umiarkowanych, którzy zdobyli 19% głosów, co oznacza spadek o 0,7 punkta procentowego w stosunku do 2018 roku, i chrześcijańskich demokratów, którzy zdobyli 5% głosów i spadek o 1 punkt procentowy, ale prawicowi szwedzcy demokraci, czyli główny cel tego oczerniania, wyszli z tego bez szwanku. W rzeczywistości byli wyraźnym zwycięzcą wyborów, zdobywając 20,5%. Jest to wzrost o 3 punkty
Zwróćcie tylko uwagę na to, że dla Szymona to jest dowód na to, że w tych frakcjach, które wymienia, nie było ludzi, którzy faszyzują.
To jest jakby taka najważniejsza, to jest taka największa rzecz, którą powinniśmy z tego wyciągnąć, nie? Że on uważa, że tak przedstawił swoje żelazne argumenty, że już nie da się z tym dyskutować. Tymczasem to nie jest prawda. I na to bym bardzo, bardzo szczególnie was uczulał. Refleksja. Czy rzeczywiście dobrym pomysłem jest nazywanie po imieniu faszy, skoro ludzie nie ogarniają, czym faszyzm jest? Mam wrażenie, że jak powiesz przeciętnej osobie, że Trump faszyzuje, to podrapie się po głowie i stwierdzi, że nie, fasze to te, co hejlują i takie tam. To jest troszeczkę bardziej zniuansowane, bo wiecie, nie możemy powiedzieć, że nazywanie jakby, że nie wolno teraz nazwać nikogo faszem, ponieważ to nam wybuchnie w twarz, się nas zemści i ludzie przestaną nam wierzyć. Na takiej samej zasadzie, jak wiecie, jak ta bajka o The Boy Who Cried Wolf, tak? Że chłopiec tyle razy krzyczał wilk, że w końcu, kiedy wilk faktycznie przyszedł, to oni mu nie uwierzyli, nie? I ostatecznie chłopca zjadł wilk. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że bajka o chłopcu, który krzyczał wilk, to nie są moje słowa. Ja nie pamiętam, kto o tym opowiadał, ale opowiedział o tym na tyle dobrze, że mi zostało w głowie. Bajka o chłopcu, który krzyczał wilk, jest o tym, że on <coughs> żył w społeczności, która była bardzo, bardzo, bardzo wyczulona na to, że była bardziej wyczulona na kłamstwa niż na zagrożenie dla dziecka. Ponieważ sorry, ale jeżeli wysyłamy małego chłopca, żeby pilnował owieczek, to powinniśmy się za każdym razem, kiedy on krzyknie wilk, przejmować, że ten wilk może być w pobliżu. I w przeciwnym wypadku, sorry, ale po prostu pozwalamy dzikiemu zwierzęciu zjeść dziecko. Nie? Nie wiem, jak wy z tym stoicie, ale ja jestem przeciwny ogólnie, nie? Imo należy najpierw nauczyć ludzi, czym jest faszyzm. Nigdy ich tego nie nauczysz. Nigdy, nigdy ich tego nie nauczysz, dlatego że sorry, ale oznaki faszyzmu wskazywał Umberto Eco <coughs> ile lat temu? Kiedy on wymieniał cechy faszyzmu? Jak dawno to było?
I nie mamy jakby pomimo tego wielce wyczulonych na faszyzm ludzi, którzy wiedzą, jak faktycznie prawidłowo rozpoznać faszyzm. I oczywiście jest tak z bardzo konkretnego powodu. Tym powodem jest to, że ludzi za mało obchodzi na dobrą sprawę, co się dzieje politycznie. Możecie mówić, że nie, możecie mówić, że czemu tak upraszczasz, ale koniec końców tak to wygląda. Nawet jeżeli byśmy od dzisiaj każdemu dziecku, które idzie do szkoły, skutecznie wytłumaczyli, na czym polega faszyzm, i każdemu dorosłemu wbili do głowy, że ten faszyzm faktycznie ma miejsce i że on jest zły, to gwarantuję wam, że dalej 80% ludzi nie przejmowałoby się przesadnie tym faszyzmem, ze względu na to, że A, co ja mam z tym zrobić? B, no niby to faszyzm, ale państwo ich nie wiecie, nieomylny organ państwa ich nie aresztuje, więc może nie jest tak źle. I C, faszyzm w sumie brzmi dobrze. Tak naprawdę jedyne, co możemy mówić w kontekście dyskusji o faszyzmie, to jest to, że nie nazywamy każdego faszystą, mimo tego, że jakby Szymon bardzo chętnie by wmawiał innym, że tak jest. A po drugie, że jakby mamy faktycznie jakieś bardziej precyzyjne zrozumienie tego, czymże faszyzm jest, bo to też nie jest takie proste, nie?
Procentowe, stając się drugą co do wielkości partią w kraju. W tym samym czasie partia Lewicy i partia Centrum zaliczyły spadek, uzyskując po 6,7%, co jest spadkiem odpowiednio o 1,3 i 1,9 punkta procentowego. I tu jest komentarz autora tego tekstu. Gdybym był guru wyborczym socjaldemokratów, powiedziałbym im to. Wyciągnijcie kilka lekcji od byłego prezydenta
Bardzo mi się podoba to, że Szymon, cytując tekst, który ma tutaj na ekranie, który przytacza jako ten tekst, który objaśnia, demaskuje, w ogóle sprząta i zamiata tych głupich ludzi mówiących o faszyzmie, dalej nie jest zdolny dostrzec tego, że mamy do czynienia nie z autorem, a z autorką, ponieważ jestem całkiem pewien, że Elizabeth Braw mimo wszystko jest raczej autorką, nie? Jest tak na dobre 99% autorką. Sorry, ale te środowiska nie zostały jeszcze mocno przez queerów z tego infiltrowane, więc możecie mi wypłakać rzekę, ale nie kupię, że to jest autor, nie?
USA Billa Clintona. On mówił o miejscu zwanym nadzieją, podczas gdy wy straszyliście wyborców, przywołując faszystowskie widmo. Zamiast tego większość Szwedów oddała swoje głosy na partie, które przedstawiły rozwiązania polityczne dla ich kraju. Ciekawe, może nie tylko w Szwecji mogliby tej porady
No, ciekawe. Bardzo podoba mi się to szczególnie w kontekście Polski, gdzie partia, która jest raz za razem nazywana faszolską, nie ma żadnych rozwiązań dla żadnego problemu, który istnieje i jakby znana jest z tego, że na przykład mówi o obniżeniu podatków, ale nie naprawdę, bo naprawdę to by zbankrutowało państwo. Więc you know. Tak to działa? Czemu mimo iż jest zakaz propagowania ideologii totalitarnych, to wciąż mamy legalnie działające organizacje, które się do tego odwołują, jak Konfederacja, ONR, Kamraci czy Młodzież Wszechpolska, dlatego że nie istnieje wola polityczna ani chęć rozliczania się z rzeczy innych niż PRL w Polsce. W Polsce istnieje jedna zła rzecz. PRL. Wszystko inne nie jest złe. I w ten sposób jesteśmy troszeczkę w martwym punkcie, nie? Bo <coughs> doświadczamy de facto sytuacji, w której jakakolwiek rozmowa o mechanikach rządzących różnymi ustrojami politycznymi jest po prostu biedna. Lewica przedstawia rozwiązanie 2.7 strona 4. Ludzie leftist mem TLDR. No, dokładnie. Dwie nieskończoności o Caroline i Dakrowa. Dawczynie Pizzy, Adam Pawłowski, Sakumiak, Elej, Ranafe, Małgorzata Sajnok, Czubeska, Cześć, jestem Janek, Krzysztof Kraliński oraz Sylwanelka. Osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Pał, Blem, Kamil Kuliga, Szabrowny, Kucyk, Intea, KTBM 32, Horsigon Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Cukrzyś, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, Karol Kuter oraz Hypatia.
Dawcy kawy. Michał Szadziewski, Kropster, Borcuk, Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Barnaba, Jasiu 2, Konflikt. I Heinrich, Ambrozjusz, Samrion, Adam oraz Spirit Narrative i osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Poczek do Boss, WZK Herbaciara, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend, Wlubel, Hubert Mazurdzika, Kaczka, NLD, Filis, Dworewan, Klusek, Adrian oraz Sylwester Uba. Jesteście super, że jesteście, a także dlatego, że byłyście i dlatego, że no. Słowa. Słowa! Kończymy i dobranoc. Bądźcie się dobrzy, bądźcie się dobrzy. Zasługujecie na to.